Kiedy dziennikarze mnie pytają na temat uboju rytualnego i ich obaw, problemów z tym związanych, to im odpowiadam, że wśród zwierząt mamy i osłów, i barany, i oczywiście to są zwierzęta roślinożerne, ale są orły, są lwy, są yy, wilki i to są zwierzęta mięsożerne. Ludzie jak zwierzęta. Jedni są roślinożerni, inni mięsożerni, więc trzeba i dla jednych, i dla drugich zapewnić pokarm. Natomiast nie sądzę, żebyśmy w najbliż-, w jakimś bliżej określonym czasie jako ludzie mogli przejść na fotosyntezę, na asymilację. No może ci z zielonymi oczami będą mieli nieco łatwiej, ale pozostali raczej nie, więc z pewnością ta produkcja zwierzęca w naszym menu będzie ciągle obecna, a musimy o tym rozmawiać, żeby to wytwarzanie z jednej strony było zgodne z odwiecznymi tradycjami, a z drugiej strony na tyle humanitarne, na ile jest to możliwe.